Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need.
Cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Cieszę się, że jesteście z nami. Dzisiaj, słuchajcie, miałam bardzo taki komputerowy poranek. Dużo spraw robiłam odnośnie YouTube'a, siedziałam dużo na mailach, papiery dla księgowej, wiecie, trochę tego jest. Także tutaj mi jakby ranek szybciutko zleciał. Teraz zabieram Nel i jedziemy do sklepu, do naszego sklepu, dlatego że będę już zaczynała odpieluchowywać Nel i chciałabym wziąć ze sklepu pastelowy taki nocniczek dla niej i też chciałabym jej dzisiaj przymierzyć klapczersy. Takie fajne klapeczki, więc jedziemy. Krzysiek w międzyczasie nas zostawi, poleci po Leosia, podjedzie, a później zabieramy dzieciaki na lody. Taki jest plan, także mam nadzieję, że miło spędzicie razem z nami czas. Aha, i jeszcze zrobiłam obiad, żebyśmy po prostu wrócili i mieli obiad. Zrobiłam kurczaka, ziemniaczki z koperkiem, pewnie pomidorki z cebulką i z jogurtem naturalnym na suróweczkę. Także obiad zrobiony, więc dość produktywnie dzisiaj. Dobra, nie gadam, zabieram Was ze sobą, a Was zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli vlogi Wam się podobają. No i co? Przyjemnego oglądania, kochani. Zobaczcie, kto tutaj z nami już jest. <laughs> Jest już Nelcia. Biega sobie, jest tata. Tata już wszystkie paczki dzisiaj poogarniał. Także mamy spokoju troszkę. Jej ulubiona zabawa Nel, jak zawsze jest w sklepie, to słuchajcie, bierze i układa sobie płyny po prostu. <laughs> Gdzie ty jesteś, dziewczynko? Co się tam interesujesz? Co ty tam masz? Wow, ale super! Pięknie ułożyłaś. Super! Także zaraz będziemy sobie brać nocniczek. No i zaraz znajdziemy nelciowe klapczersy. Muszę poszukać jej rozmiaru i my chyba zdecydujemy się na te żółte, bananowe, bo piękny jest ten kolor. Tam jest książeczki. Widzisz, kicia kocia jest, prawda? Zobaczyć, kicie kocie. Dobra, to już patrzymy. Kicie kocie? Dobra. Nel ma ochotę na tą kicie kocie, bo wiecie, u nas cały czas na kicie kocie jest po prostu wariacja. Już mama pokaże. Ja, moi drodzy, tak dawno nie nosiłam tej torebki z Pinko, więc stwierdziłam, że ją dzisiaj założę. Ona jest naprawdę świetna. Jest malutka, ale bardzo pakowna i ja lubię takie małe torebki, wiecie o tym doskonale, więc dzisiaj ta torebka, tak dawno jej nie nosiłam. Ostatnio chyba jak był jeszcze śnieg, to ją miałam na sobie, więc najwyższy czas był ją dzisiaj po prostu założyć. Tutaj Krzysiek chciał zrobić Nelci zdjęcie.
Nogi.
O, jaka nóżka! Zobaczcie, jaka słodzinka. Nie wiem, czy zobaczycie. O, jakie słodkie zdjęcie, super. No. A ja dzisiaj, słuchajcie, w tym ferworze pracy Nie zdążyłam sobie zrobić drugiego śniadania, więc dzisiaj wjeżdża białeczko, tym razem białeczko od Natural Mojo. Malinowe, mega, naprawdę mega, z zimnym mlekiem, fajne orzeźwienie i taki, tak Nelcia, pełnowartościowy posiłek, super. No i jesteśmy już w Tykocinie i bardzo fajnie, ostatnio było bardzo dużo ludzi, a teraz praktycznie nie ma nikogo. Kilka ławeczek jest tylko zajętych, także lecimy na lody. Potem jeszcze wskoczę, kupię może jakieś owoce, warzywa, zobaczymy. Dobra, chodźcie z nami, wysiadamy. Czekamy na tatę, aż przyniesie chusteczki z samochodu. Co nie? <laughs> O, jak ty wyglądasz. Leoś cały w czekoladzie.
Taking just be. Don't take it. Taking just don't be and live.
Kochani, kochani, ja tak na szybciutko chciałam się tylko z Wami przywitać, dlatego że jest godzina 18, na 19 mam kolację otwierającą Restaurant Week, więc jak co roku spieszę, aby otworzyć ten cudowny festiwal, jakim jest oczywiście Restaurant Week. Mam na sobie dzisiaj kamizelkę, marynarkę różową, na ustach mam 201 Lip Glow od Diora, to jest taka fajna holo pomadka. I tak, stwierdziłam, że zostawiam dzisiaj aparat, bo biorę małą torebkę i nie będę go ze sobą dźwigać, także jeżeli będzie się coś działo, zabieram ze sobą telefon i powiem Wam szczerze, że to będzie mój debiut, dlatego że nigdy, przenigdy nie <laughs> nagrywałam jeszcze vloga telefonem, więc kiedyś musi być ten pierwszy raz. Zabieram ze sobą telefon i wyruszamy. No i co, i tyle. Jeżeli uda mi się coś nagrać, to oczywiście nagrywam. Was zapraszam do dalszego oglądania. No dobrze. Krzysiek mówi, a telefonem to się fajnie nagrywa. No ja się jakoś nie mogę przyzwyczaić, słuchajcie. Jedziemy teraz do restauracji Kwestia Czasu z okazji otwarcia Restaurant Week oczywiście. Także zobaczycie, co pysznego dzisiaj będziemy zajadać. Mamy taki piękny deser tutaj, milutki.
Co to jest?
Proszę bardzo. Cóż to za deser? To jest coś z lawendą i z herbatnikiem.
Aha.
I lody chyba z masła palonego.
A to chyba to są lody.
No.
To są lody takie zmrożone.
No hejo kochani, jestem, przybywam. Wczoraj, jak mogliście zauważyć, byłam na kolacji z okazji otwarcia Restaurant Week i muszę Wam powiedzieć, że było naprawdę wspaniale. Dużo cudownych osób, piękny klimat, wspaniali ludzie, cudowna atmosfera, więc prześwietnie spędziłam wczorajszy wieczór. Troszkę tam coś tam Wam nagrałam telefonem. Dzisiaj natomiast mamy nowy dzień, piękny, słoneczny, ale muszę Wam powiedzieć, że ja dzisiaj wstałam z takimi lekkimi zawrotami głowy. Bardzo rzadko tak mam, w sumie to nawet nie przypominam sobie, kiedy ostatnio miałam takie lekkie zawroty głowy. Po prostu raz na jakiś czas taki czuję kołowrotek, taki roller coaster w mojej głowie. Nie mam pojęcia, co to jest. Dziwne uczucie. Mam nadzieję, że szybko przejdzie, dlatego że za chwilę się zbieramy z Nel. Jedziemy do sklepu. Krzysiek dzisiaj też chce pomyć okna w sklepie, także my z Nelcią mu potowarzyszymy dzisiaj. Też muszę troszeczkę rzeczy zrobić w sklepie, więc taki jest plan. Później, słuchajcie, dzisiaj wieczorem mam wieczór z winem i ze swoją kumpelką. Przyjeżdża do mnie koleżanka, będziemy sobie siedziały na tarasie, piły winko, plotkowały, zrobię jakieś przekąski, to na pewno Wam pokażę, bo tak ostatnio myślałam, kiedy ja ostatnio się widziałam z Ewą i powiem Wam szczerze, że szmat czasu temu. Nie wiem, ten czas tak szybko biegnie, a teraz w dobie telefonów, internetów ma się ten kontakt i jakoś rzadziej ludzie spotykają się po prostu na żywo. No ale dzisiaj postanowiłyśmy, że Ewa przyjeżdża do mnie, spędzimy babski wieczór, chcemy sobie trochę porozmawiać i fajnie spędzić czas. Także taki jest plan. Aha, i jeszcze, bo tutaj Wam nie mówiłam o tym, mówiłam Wam chyba gdzieś tam przy okazji jakiegoś Insta Stories, że ja zrobiłam sobie takie wyzwanie razem z moją mamą i codziennie chodzimy na rowery, w zależności od czasu, ile mamy czasu, od pory dnia, ale chcemy robić to codziennie i robimy to codziennie. I wczoraj, jak Nel położyłam na drzemkę, mój tato ją doglądał, my z mamą poleciałyśmy szybciutko zrobić rowery. Zazwyczaj jeździmy wieczorem, ale tak jak mówię, wczoraj miałam tą kolację, więc zrobiłyśmy to w ciągu dnia. No i dzisiaj jeszcze, jak wrócimy z pracy, będę chciała szybciutko pojechać do lasu, zrobić chociaż taką małą, szybką, krótką trasę, no bo później, wiecie, przygotuję jakieś przekąski i przychodzi Ewa. Także taki jest plan, chciałabym się tego trzymać. Na razie wyznaczyłam sobie taki cel na 3 tygodnie, codziennie przez 3 tygodnie chcę jeździć na rowerze. I też na Instagramie dużo z Was pytało mnie, jakie kilometry robimy i to zależy. Kiedy nie mamy czasu, robimy tylko 9 kilometrów, 8 kilometrów. Kiedy mamy czas, na przykład w weekend robimy 15, tyle na ile czas nam po prostu pozwoli. Także tak wygląda sytuacja. No i co? No i tyle. No co <laughs> Co to w ogóle było? No dobra, moi drodzy, zbieramy się już do domku. Zrobiliśmy wszystko to, co mamy zrobić, także teraz jadę troszeczkę ogarnąć. Zjemy sobie jakiś fajny, lekki, taki wiosenno-letni obiadek. No i będę czekała na Ewcie. Koleżanka już jest, zobaczcie, z kokardą. Koleżanka ma teraz akcję pod tytułem nie chcę gumek, nie chcę kucyków, nie chcę się czesać, więc założyłyśmy opaskę. I jedziemy jeszcze do apteki, bo wiecie co? Strasznie u nas tną te komary i Nelcia ma całe... Ta? Papa? I Nelcia ma całe nogi pogryzione, calutkie nogi ma pogryzione i naprawdę to tak wygląda słabo, więc jadę do apteki. Zawsze stosowałam przy Leosiu Fenistil, taki żel, no ale zobaczymy, mamy tutaj fajną taką, fajne panie w aptece, więc zobaczymy, co nam doradzą. Powiem Wam, że tak się zmachałam, troszkę ogarnęłam chatkę i słuchajcie, w ogóle przyszedł kolega Leosia. Tak jak ostatnio i tak posprzątałam trochę w pokoju u Leosia. Chłopcy przyszli, pobawili się, także miałam trójeczkę, Nelcie, kumpla Leosia i Leosia, więc trochę się działo, pokarmiłam dzieci, dałam im owocki, jakieś kanapki, przekąski. No i Krzysiek teraz poszli z Nel odprowadzić kolegę Leosia. Ja w międzyczasie dopijam kawkę i za jakąś godzinę będzie Ewa, więc muszę poogarniać. I jeszcze Wam pokażę, co kupiłam właśnie w aptece, co mi pani poleciła dla takich maluszków właśnie na takie mocne ukąszenie, czy to meszek, czy to komarów, czy tego badziewia całego, co wiecie, co jest wszędzie w trawie. No i słuchajcie, pani poleciła mi Fenistil. Ja Fenistil cały czas używałam przy Leosiu na jakieś tam właśnie takie sytuacje, jak go podziabały komary albo coś takiego. My mamy ode mnie ze sklepu właśnie z Bubble and Co taki spray do psikania, natomiast to już po ukąszeniu. Anel ma naprawdę te białe, takie grubiutkie nóżki, całe pogryzione teraz. No i pani dała nam jeszcze coś takiego przeciwalergicznego. Także zobaczymy, bo wiecie, bo te ukąszenia są takie duże, twarde, takie no brzydkie, więc jeszcze takie coś mamy. Ale Fenistil to jest super sprawa, więc ja ten żel bardzo lubię i polecam. No i jeszcze taka nowość, <laughs> chwyciłam, słuchajcie, bąbelkowa pianka myjąca do ciała i dłoni, pielęgnacyjny przysmak, truskawkowy puch. No, to się dzieci ucieszą.